Zanim zadam te pytanie, to odbierzemy właśnie telefon. Halo, halo? Halo, halo?
No, halo, jestem.
Siema, byku, jak się nazywasz, skąd jesteś i jakie masz pytanie?
Max z Wasilkowa i mam pytanie do xayoo.
Siemanko.
Siema, Max.
Siemano, czy nie boisz się o stan zdrowia nosa po walce?
Po walce czy przed walką?
Po walce.
Po walce.
Po walce nie. Przed walką mam nadzieję, że się zagoi.
A oddychasz normalnie tym nosem?
A, dobra, dobra. I mam jeszcze jedno pytanie, również do Xayoo.
Wiesz co jeszcze czuję trochę? Ale wątpię, że mnie Sergiusz dosięgnął, no. Będzie celował na pewno, ale będę ruszał głową.
A, no, okej. My weather.
Z wody.
Zero, zero strzałów.
No dawaj, dawaj to drugie.
I drugie pytanie, jaki styl muzyczny będzie miała następna muza?
Styl muzyczny, następna muza. A właśnie chciałem powiedzieć, że już niedługo nowa gościnka z Upoga, możecie wyczekiwać. Na pewno na Instagramie xayoo777 pojawi się informacja w najbliższym czasie. No, nowoczesna. Też idziemy w gangsterskie klimaty. Drill.
A z kim?
A to nie mogę ci powiedzieć.
A to jest nuta do wyjścia, czy nie?
Nie, nie.
A będziesz nagrywał z poważnym graczem z rap sceny, czy
Wiesz co, no to już myślę, że wtedy jako oficjalnie Marcin też Zeju czy też Zajo, ale bez POG.
zostawiasz dla...
No to jest, wiesz, póki co jajcarskie alterego, ale są plany na to, żeby robić muzykę na poważnie.
Okej.
Ale płyta, koncerty to wszystko, tak?
Nie wiem, czy koncerty, bo ja nigdy zamysłu koncertów.
No zajebałbyś se koncercik, kurwa.
Zobacz, Masny Ben tutaj 3 piosenki nagrał i jeździ po całej Polsce.
No, Ben jest...
Chyba we wszystkich miejscowościach mniejszych byłeś, nie?
Znaczy masny Ben był, nie?
To trzeba hitowe nagrywać utwory.
Masny Ben był.
Dasz radę. To nie był, to moim zdaniem jest hitowy numer.
Zrobimy coś. Jakiś letniaczek,
Można.
I co jest hitowe, bo ty słyszałeś, co on nagrał, tak?
Michał?
Tak, Zejupok i Gruby AK-47 mi się podobał osobiście.
Nie. On mówił o tym, nie?
Ale mówię o tym kolejnym, czy słyszałeś tę już
A to
Nie, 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 on nie wie.
nowoczesny.
tego nie słyszałem.
Okej.
Tego nie słyszałem.
Nikt nie wie, top secret. No, nagramy, Michał, nie?
Odbierzmy kolejny telefon. Halo, halo.
Proponowałeś.
Halo?
Siemanko, jak się nazywasz, jakie masz pytanie i skąd jesteś?
Siemanko, Adrian. Mam pytanie do Nitro. Nitro, nie uważasz, że po ostatniej walce zrobiłeś z siebie taką troszeczkę cipkę istniejącą tylko w internecie? Mówię to sugerując się komentarzami właśnie po ostatniej walce. Pytanie mam też do Boxdela.
Mhm.
Znaczy, mógłbyś powtórzyć to pytanie?
Czy na
Najpierw odpowie, niech Nitro odpowie na pytanie, powtórz jeszcze raz,
Okej.
Aha, jasne.
jeżeli możesz.
Czy nie uważasz, Nitro, że po ostatniej walce stałeś się taką w opinii publicznej cipką w internecie? Wiesz.
A, to okej.
Wiesz, pizda w świecie, pizda w internecie i tak dalej.
Nie no, pizda w internecie nie, stary. Nie no, w internecie nie.
No, w internecie nie, dobra.
Wydaje mi się, że i tak...
Nie no, wiesz, sugeruje się komentarzami.
A to nie, to źle czytasz, bo...
Po ostatniej walce.
To nie, to wydaje mi się, że zawsze tak o mnie myśleli, a ja ich tylko potwierdziłem w swoich przekonaniach.
Tak? Aha, jasne.
No ale co, za 8 dni będę miał możliwość, żeby przekazać komuś pałeczkę luzera <laughs> i takiego...
Aha. Znaczy, no nie sądzę, no gabaryty twój przeciwnik ma dużo większe, że tak powiem.
Ale gabaryty nie zawsze walczą.
Dużo czuję.
Nie, to...
Chociaż w tej amatorskiej sferze,
Wiesz, może mieć trochę więcej siły, może być wyższy.
Zasięg ramion, zasięg pęta.
Nie, zasięg pęta nie jest stary.
Nie?
Nie no, mówię ci, zobaczysz. Zobaczysz, jak kurwa będziesz ruchany. Że będzie bolało.
<laughs> Nie no, jak możemy się potem zmierzyć. Możemy się potem zmierzyć, no to kto ma dłuższego.
Nie no, możemy tu za stolikiem, Boxdel tylko powie.
no, ja też mogę zmierzyć.
A nie powie.
<laughs> Twoje niestety widziałem, bo są dużo, wielu influencerów ma filmik z tego, ja tylko czekam, aż to wypłynie, nie? Aż będzie
Podejrzewam.
A dobra, mam
afera
A, ja też widziałem,
pytanko jeszcze
plażowa.
no.
do Boxdela, mogę?
Ale kręciłem śmigłem, to prawda.
Kręciłeś śmigłem w samochodzie.
Wydaje mi się, że nie dacie rady.
Tego filmika?
Nie, nie, nie. W pęcie, w walce na pęto.
A że pokazać sobie penisa.
Tak.
Możemy sobie pokazać penisa.
Nie, dobra, zakończmy ten temat, bo
<laughs> No to
Nie no, to nie jest
robi...
podkręcasz czy nie
OnlyFans,
Tak, dobra, ja to
podkręcasz?
panowie.
podkręciłem, ale zamknę ten temat, no. A masz jeszcze jedno pytanie.
Oglądałem nas dzieci też, nie?
Boxdel, ja mam pytanie do ciebie.
Tak. Tak.
Czy na Fame MMA zawalczy kiedyś Jakub Czarodziej, bo sporo osób z mojej okolicy by chciało zobaczyć, jak on dostaje w pierdol po prostu. Sam bym mu najebał, ale wiesz.
Kurwa, wiesz co, jakby chyba nigdy nie analizowaliśmy potencjalnej walki Jakuba Czarodzieja, ale możemy się mu przyjrzeć.
Aha. Aha. No przyjrzyjcie mu się. No i w sumie tyle.
Okej. A
Chciałem pozdrowić jeszcze... Jeszcze raz?
były jakieś...
On ma beef z zdrowym rozsądkiem, stary.
Okej.
Po tym, co czytał na Facebooku, czasami jak coś...
Czy co było?
Że mówię, że on ma beef ze zdrowym rozsądkiem. Po tym, co czytam na Facebooku, to nie wiem, no dziwny koleś, nie?
No. Znaczy dziwny koleś, bo który normalny koleś kurwa tytułuje książki kropką na końcu, nie?
Okej.
O, może ma taki styl, nie?
No. Znaczy to wszystko ode mnie w sumie
Gdyby
Dobra, ale Jakub Czarodziej,
chciałem jeszcze...
te kropki były najgorszym, jego największą wadą, to jeszcze okej, nie?
No.
ale ja widziałem właśnie, bo przyglądałem się kiedyś postaci Jakuba Czarodzieja, to widziałem, że bardzo dużo kobiet w komentarzach jakby tam pozytywnie się...
No. To znaczy się, wiesz co, to są ludzie zmanipulowani i tak dalej, no wiesz, no każdy, kto ma jakieś problemy w życiu, uwierzy w jakieś farmazony gościa, który mówi ludziom to, co chcą usłyszeć, wiesz jak jest.
A Korwin coś powiedział chyba na ten temat, nie?
Okej.
No i chciałem pozdrowić jeszcze Nikolę z Chorzowa i to wszystko.
No ale bo on pisze takie, wiesz, takie posty typowo pod kobiety, na przykład na Facebooku.
Trzymajcie się, cześć.
Prawdziwy mężczyzna nigdy nie uderzy swojej kobiety. Nie?
Znaczy to jest akurat prawda, nie? Ale to nawet nie jest pod mężczyznę czy pod kobiety. Kobiet się nie bije. Ogólnie nie wolno się bić poza jakimiś kontrolowanymi warunkami. No, ale jest to, co wiesz, to jest takie masło maślane, nie? Na zasadzie nie masz, to miej, nie? Pracuj ciężej, wstawaj 30 minut wcześniej.
Biegaj, kurwa, pij wodę, nie?
Rozumiem.
To
Czyli pozytywne rzeczy, które każdy chce usłyszeć, zawsze zdobywają spore interakcje, tym bardziej, jeżeli jesteś osobą znaną.
tak, to coś takiego jest, no. To też są rzeczy, których nie można za bardzo zaprzeczyć, nie? Jak ktoś ci pisze w takiej wiadomości, bądź dobrym człowiekiem, no to nie możesz powiedzieć, nie no, pisze głupoty, nie?
No i oczywiście halo, halo.
Ale to są po prostu takie...
Halo, halo.
Halo, halo.
Halo, witam.
Cześć byku, jak się nazywasz, skąd jesteś i jakie masz pytanko?
Siema, jestem Dawid ze Stalowej Woli i mam pytanie do Sergiusza. Nitro, była taka sytuacja w 2014 roku, nie wiem, czy pamiętasz, był to zlot fanów w Rzeszowie.
W Rzeszowie, tak.
Mieliśmy się spotkać, niestety zaspałeś i zostałem olany totalnie, zwłaszcza przez Isamu, który dość niegrzecznie mi odpisał wiadomości prywatnej, dlatego chciałbym się dowiedzieć po tylu latach, co się stało wtedy i dlaczego nie przyjechałeś, a właściwie przyjechałeś dzień później.
Do Rzeszowa?
Tak, do Rzeszowa. Isamu mi odpisał, że po prostu zaspałeś, no ale nie podałeś żadnej informacji ani nic, a przyjechałem dość dużo kilometrów, bo można powiedzieć, że byłem fanem numer jeden. Wszystkie odcinki z FIFA oglądałem.
A teraz już nie jesteś.
Proszę?
Teraz już nie jesteś?
Znaczy, no nie mam nic do siebie, spoko jesteś, ale już wiesz, wyrosłem trochę z tego. Kiedyś odcinki z FIFA oglądałem po 20 razy dziennie, także psychofan.
Ten telefon wygląda, jakby to był jakiś demon z przeszłości, stary, który musi zostać zabity, stary, na tym live'ie.
Dobra, to słuchaj, ja cofnąłem w pamięci i przeanalizowałem sobie wszystko, co z Rzeszowem związane. I ja owszem, w 2014 roku byłem w Rzeszowie, bo kiedyś swojej witce obiecałem, że przyjdę z nią, czy przyjadę na jej osiemnastkę.
To znaczy, tak, oczywiście, byłeś w Rzeszowie, tylko miałeś być w sobotę, a wszyscy się zebrali, a ty po prostu bez...
Ale nie, poczekaj, ja ci powiem nawet, kiedy to było.
No.
To było w dzień, gdzie Real Madryt grał z Atletico Madryt w finale Ligi Mistrzów.
Dokładnie tak, właśnie dokładnie po olaniu mnie poszedłem do baru.
Ale Isamu tam nie było, stary, go tam nie było. Z Isamu byliśmy w 2016 roku na turnieju w Galerii Millennium.
Nie, ja do Isamu napisałem, ale <laughs> słuchaj, napisałem do Isamu na Messengerze i on po prostu dość niemiło mi
Dobrze, zapomniałem.
Aha.
odpowiedział, że to nie jest moja sprawa i tak dalej. Także ja po prostu się chciałem dowiedzieć, co się wtedy wydarzyło, dlaczego nie przyjechałeś w sobotę, czy tam w piątek, tylko przyjechałeś na następny dzień, jak już praktycznie nikogo nie było.
A jeszcze porancik, co?
Dobrze.
No nie wiem, stary, może jakiegoś szlaufa robiłem w Warszawie, <laughs> nie wiem, co ci mogę powiedzieć.
No i taka odpowiedź mi się podoba. Dzięki za wyjaśnienie.
Nie, nie pamiętam, jeśli cię to uraziło, przepraszam i jeśli chcesz, to niech mi produkcja da mi twój numer i zaproszę cię teraz na walkę. Dam ci bilet w moim sektorze.
O kurczę. Super, super. No to dzięki w takim razie bardzo.
Czyli demon w przeszłości został rozjebany w tym momencie.
Został i supleci dla Nitro, także
<laughs>
Dobra, dobra, no to zapraszam i zaraz się zapytam o twój numer.
dzięki bardzo. <laughs>
Czy zostałeś ponownie fanem?
Super. Tak, zostałem jak, może nie numer jeden,
<laughs>
Tak się kupuje widzów.
ale tam filmy włączę na pewno.
Dzięki, pozdro byku. A i propsik za pamięć, bo kurwa,
Dzięki.
A jakby żeby tu nie
<laughs>
nieźle.
było, to ja z Sandrą nie byłem, jeszcze jej nie znałem, nie? Bo tu za chwilę będzie, a co na to Sandra?
Nie no, spokojnie, to było bardzo, bardzo, bardzo długi czas temu, nie?
No, to było strasznie długo czas.
Chłop czekał 8 lat, żeby się dodzwonić.
Ale się dodzwonił.
8 lat, kurwa.
Już może zacząć życie na nowo, nowy rozdział.
Czekałem na ten dzień 8 lat. Czekałem na ten dzień 8 lat.
No, to zapraszam, to się skontaktuję potem z tobą.
O, trzymaj się, pozdro.
Super, dzięki bardzo, trzymajcie się. No hej.
Kurwa mać, ale pamięć, stary. On jutro, stary, pójdzie do kościoła. Zmieni całkowicie swoje życie.
Ty, kurde, ale nie pamiętam, czy przyjechałem później, czy nie, ale jest taka szansa, nie?
<laughs>
Różne rzeczy się działy tutaj. Sam wiesz, kiedyś jak się przyjeżdżało, ja w Polsce nie byłem, ale gdzieś się jechało, jacyś youtuberzy, coś, można było przepaść na 5 dni.
Ta. No, to były
I przepot, jak Grabowski mówił.
fajne czasy. Odbierzmy kolejny telefon. Halo, halo.
Halo, halo.
Cześć byku, jak się nazywasz, skąd jesteś i jakie masz pytanko?
Tabaluga z Jastrzębia. Mam pytanie do Marcina xayoo Majkuta.
O, siemano. Słucham cię.
Czy masz w planach jakąś nutkę, znaczy, czy już masz tekst wymyślony do nutki jakiejś? A jak tak, czy mógłbyś freestyle'a puścić?
Ale czy mam nutkę swoją, czy do wyjścia?
Git czy nie git?
O, swoją i do wyjścia. O.
A, okej.
Musi mieć, bo trzeba było to wysłać 2 tygodnie temu.
Nie, do wyjścia mam nutkę, oczywiście nie zdradzę, to będzie taka niespodzianka, chociaż piosenka bardzo znana, ale myślę, że będzie, doda emocji. Tak się będę bujać, że może tam mi soczewki wypadną, bo na walce to musiał uderzenia dostać.
Gimper Disney odparmie.
A swoją nutkę to jest absolutna sekretna taśma, nic ci nie mogę więcej powiedzieć, ale będzie, ale jest już tak.
Ale jest już.
To ci, że nie będzie freestylu, kurczę, tak fajnie.
Jest nagrane, okej.
Nie. Chyba że się Michał skusi.
A drugie pytanko też.
Na freestyle z tobą?
No, nie, ty
Nie.
A ja mam do dzisiaj taką
sam.
Nie. To dziękuję.
zagwozdkę ogólnie na kontroli jakości szpaku o tobie nawijał, że w lobby z Lola robią rap?
A może... No.
Bo wy to kiedyś, to tobie było.
No zakładam, że tak. Odpowiedziałem nawet na swoim streamie, ale powiem ci, że poczułem się też delikatnie przeproszony. Nie wiem, czy tak naokoło, aczkolwiek trafiło do mnie, bo słuchałem nowej płyty Szpaka, całkiem w porządku niektóre numery.
Tak, w porządku jest, no.
On coś tam nawija, że byłem głupi, co ma status do miłości do muzyki, że nagrywacie nie żyjąc na ulicy. Nie? Także.
Okej.
To jest spoko sentencja.
Ja też wiem jakby prywatnie,
Ja z nim też rozmawiałem i jest okej.
że on pewnie trochę żałuje tamtych wersów, czy też może były nie w takt.
Tak. A
Zwłaszcza, że w tamtym momencie też grał chyba w Lola, z tego co wiem.
On, wiesz co, jak ja byłem u niego w domu, to też rozmawialiśmy trochę o LoLu, gra chyba na topie Dariusem. Nie wiem, czy coś się zmieniło. I mówił, że właśnie, że Nervariena ogląda.
no, wiesz co, mi się wydaje, że na Szpaka możliwe, że w tych początkach jego kariery miał wpływ Paluch, nie?
Duży wpływ miał. Paluch, no.
Paluch, BOR, ten kurwa Joda, którego stary, ja na przykład ja go no, nie trawię Jody na przykład, nie?
<laughs>
Bo kurwa miałem z nim też spinę na storce, on też coś dopierdalał też chyba tobie wtedy coś tam
Ta, coś tam
No.
ten i ten, a sam
wrzucał.
A Zeju Poga i Grubego Joda spropsował, także.
Szpaku zajebisty ziomek.
Ta?
No.
No. Dzięki za chyba że masz jeszcze jakieś
Dobra morda.
A mogę jeszcze, czy pozdrowilibyście Perłę Eksport?
pytanie?
<laughs> Pozdrawiam ciastka.
I to wszystko.
Pozdrawiam.
Nie, dziękuję bardzo. Na razie.
Cześć, pozdro.
Mój kolega to chleje cały czas.
No i oczywiście odbieramy kolejny telefon. Halo, halo.
Halo, halo.
Witam, witam.
Cześć, jak się nazywasz, skąd jesteś i jakie masz pytanie?
Jestem Oskar, jestem z Bielska Białej i mam pytanie do Boxdela.
O.
Okej. Słucham cię.
Tak, chciałem się zapytać, co z tym zakładem z Wojtkiem Golą na Fame 13?
Na konferencji będzie tatuaż. W poniedziałek.
A jest już?
Okej, o to chciałem zapytać, tak, o tatuaż właśnie.
Jest. Jest. I będzie ściągana koszulka.
Tak.
A.
<laughs>
Dobra, dobra.
Myślałem, że na masnym Benie.
Chciałem jeszcze tylko pozdrowić Adriana Z, jak to ogląda.
Na masę.
A on jest poszukiwany?
Nie, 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 tylko tak głupio, bo on nie wie, że się dodzwoniłem, nie zdążyłem mu napisać.
Okej.
A pewnie będzie to oglądał, chciałem go pozdrowić. No i to wszystko, dziękuję.